Bardzo dobre wyniki, zarówno wzrost wyniku odsetkowego, ustabilizowanie wyniku prowizyjnego. Cieszy również rekordowa akwizycja w obszarze klienta indywidualnego. No to, na co zawsze zwracaliśmy uwagę i co kontynuujemy, to jest zmiana profilu banku. N P L na rekordowo niskim poziomie, a core absolutnie w rynku, co powoduje, że nasze wyniki są bardzo dobre, a perspektywa, jeśli chodzi o przyszłość, również dobra, ponieważ stajemy się bankiem, staliśmy się tak naprawdę bankiem przewidywalnym, jeśli chodzi o koszty ryzyka. Obecnie realizujemy strategię Bank na co dzień, Bank na przyszłość, która jest dwuletnia, ale z otwartą perspektywą. Oczywiście zakładamy aktualizację kierunków strategicznych na koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale będziemy na bieżąco informować. Na razie absolutnie jesteśmy skoncentrowani na bieżących wynikach, na bieżącym rozwoju. Wszystkie K P I strategiczne udało nam się zrealizować, a ten najważniejszy z perspektywy inwestorów zrealizowaliśmy rok wcześniej, czyli zdolność do wypłaty dywidendy. W kontekście dywidendy za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok zarząd banku rekomendował wypłatę dywidendy w części wypracowanego zysku za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. W piątek walne zgromadzenie akcjonariuszy będzie decydowało. Jeśli zdecyduje o wypłacie, to dzień uprawniający do dywidendy to będzie dziesiątego maja, a, a wypłatę dywidendy dwudziestego czwartego. Jeśli chodzi o przyszłość, to podejmowaliśmy to odpowiedzialnie, patrząc na to, że jeśli bank zmienia swój profil, zaczyna dzielić się zyskiem, to chcemy, żeby to było długoterminowo. Alior Bank ma stabilną pozycję kapitałową, ma zdolność do generowania stabilnych wyników finansowych, jak i również częściowego dzielenia się dywidendą, bo nie ukrywamy, że znaczna część zysku nadal powinna być przeznaczona na budowę stabilnej bazy kapitałowej, tak że w sytuacji, kiedy pojawi się zwiększony popyt na kredyt, żeby Alior Bank miał zdolność do budowania szerokiej akcji kredytowej.